Szczęść Boże, bracia. Witajcie w trzydziestą czwartą niedzielę zwykłą, szczególną niedzielę, bo niedzielę Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Posłuchajmy na początek Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawił, niechże także siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym Wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę poniesiesz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie. Bracia, gdy pytałem Ducha Świętego, co chce dzisiaj powiedzieć nam, braciom na drodze, przypomniała mi się książka, która wiele dobra zrobiła w moim życiu. Oskar i Pani Róża. Oskar, mały chłopiec, który choruje na raka. Rodzice nie są w stanie odpowiedzieć na jego egzystencjalne pytania, więc zostaje mu Pan Bóg, na którego jest na początku zły, i Pani Róża, wolontariuszka ze szpitala. Ja sobie też zadaję pytanie, kim, Panie, dla mnie jesteś? Jakim jesteś królem? Oskar, gdy poszedł do kaplicy, był wściekły. Jak to? Król całego wszechświata wisi na krzyżu, pozwolił, aby go ukrzyżować, pozwolił, aby tak okrutnie był skatowany? I wtedy pani Róża powiedziała mu: a wolałbyś, żeby to był człowiek, który ma wielkie mięśnie, w trykotach?
No nie. Ten Jezus Chrystus, ten Bóg, ten Król jest mi bardzo bliski. Może dlatego, że zamiast korony ma ciernie, zamiast berła ma trzcinę. Może dlatego, że tak bardzo ja upodabniam się do Niego, w tym, co na końcu cielesne. On wie, co to ból, co to strach, cierpienie. Staje się tak bardzo bliski. Król. Skoro On jest królem, to ja jestem Jego księciem. Ty jesteś Jego księciem. Ale może znowu nasunąć się pytanie, ale Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł pod mój dach. Nie jestem godzien, aby nazywać się księciem, ale przez chrzest stałem się księciem króla. Stałem się Jego ukochanym dzieckiem. Czasami szatan chce nam wmówić, że nie jesteśmy godni, że przecież to my jesteśmy nikim, że to my tak bardzo go obrażamy. Czasami to prawda. Ale on jest królem, który na imię ma miłość, miłość miłosierną. Przebacza mi wszystko, co robię i czeka na to, abym wyciągnął do niego swoją rękę, aby mnie podnieść i dalej poprowadzić. Jako książę mam przywileje. Jestem synem Boga. Jestem Jego umiłowanym synem, umiłowanym dzieckiem. Ale mam też obowiązki. Czasami zapominamy o tych obowiązkach, które wypływają z tego stanu. Po pierwsze, Jezus mówi, jeżeli chcesz pójść za mną, weź swój krzyż i naśladuj mnie. Po drugie, jeżeli mnie prześladowali, to i was prześladować będą. Ale chyba największym obowiązkiem to jest bycie świadkiem. Bycie świadkiem, że On jest królem. Mahatma Gandhi kiedyś zafascynował się Pismem Świętym. Wiele poszukiwał. Ale gdy przeczytał Biblię, powiedział, że natychmiast zostałby chrześcijaninem, gdyby zobaczył tych, którzy żyją na sto procent Biblią. Ja nie żyję na sto procent Biblią. Upadam, jestem słaby. Czasami brakuje mi sił.
Ale chcę być Jego świadectwem. Chcę być przeźroczysty, aby każdy, kto na mnie patrzy, mógł zobaczyć przeze mnie Chrystusa. Abym nikogo tego króla nigdy nie przesłonił. To jest trudne. Ale to jest mój obowiązek jako królewicza. Tak bardzo bym chciał, żeby dzisiejsza Ewangelia spełniła się w moim życiu. Żebym usłyszał słowa, które usłyszał, jak to nazywamy, dobry łotr. Dziś będziesz ze mną w raju. Panie, spraw, abym nigdy nie stracił wiary w to, że Ty jesteś przy mnie. Żebym cały czas pamiętał, jak Oskar w Pani Róży, że Ty upodobniłeś się do nas we wszystkim oprócz grzechu, że z Tobą jesteśmy w stanie przejść każdą burzę, że z Tobą, wypełniając Twoją świętą wolę, możemy być błogosławieni. Królu Wszechświata, oddaję Ci dzisiaj na nowo moje życie, moją przeszłość, moją teraźniejszość i moją przyszłość. Oddaję Ci to, co mam. Chcę pełnić codziennie Twoją wolę, tak jak Ty chcesz. Bo pełniąc Twoją wolę, będę szczęśliwy i błogosławiony. Drodzy bracia, niech Bóg was błogosławi i niech ta niedziela będzie niedzielą pełną radości, pokoju i optymizmu i patrzenia w niebo, tam, gdzie nasza ojczyzna, do której razem zdążamy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trzymajcie się z Panem Bogiem i proszę was o modlitwę.